Eluwa Kremówa, moi drodzy, ja jestem Kremol, a dzisiaj poprosiłem youtuberów, żeby wybrali mi postać do Brawl Stars, z którą mam zagrać. Także słuchajcie, dzisiaj będzie Admiros, Damian, Sitrox i Manoyek. Także właśnie oni dzisiaj wybrali mi Brawlera, będziemy sobie grać jedną gierkę, sprawdzimy filmik. Tyle chyba, postaram się, postaram się bynajmniej zrobić jak najwięcej winów, a jeżeli wy chcecie, słuchajcie, kolejną taką część właśnie, gdzie youtuberzy wybierają mi Brawlera, zostawcie teraz łapkę w górę. E, no i może bez zbędnego przedłużania sprawdźmy pierwszy filmik.
Eluwa Damianowa. Cześć Kremol, słuchaj, miałem ci wybrać jednego zadymiarza do gry. Tak, już wiem, że jednego. Na początku w ogóle myślałem, że mam ci wybrać aż dwóch. I miałem plan na to taki, że na początku dałbym ci wolny los, żebyś wybrał sobie kogokolwiek chcesz. A potem chciałem, żebyś zagrał swoim ulubionym zadymiarzem, czyli Tikiem. <laughs> Nie no, wiem, że go totalnie nienawidzisz, ale z racji tego, że muszę wybrać tylko jednego, no to dawaj, zagraj tym Tikiem i wygraj gierę.
Damian, serio? Wybrałeś mi Tika? Matko, już... O, czemu? Ale dobra, no wybiorę tego Tika już, kurczę. Skoro mi go tutaj wziąłeś i, i postaram się nim wina zrobić zresztą, jak powiedziałeś. Także no, myślę, że możemy się już na gierce widzieć. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Próbujemy teraz coś tutaj tym Tikiem zagrać. Jest ta mapa, okej. Okay. Ja sobie polecę od razu tutaj po skrzynki, bo jakby jedyną szansą, jaką ja widzę, żeby tutaj to ugrać, jak, jak zresztą Damian powiedział, to Power Cubesy, bo tutaj one dadzą mi moc i żebym może tą jedną kulką coś więcej obrażeń zadawał. Także sobie tutaj to też zniszczymy. Okej, dobra, mamy pierwsze dwa Power Cubesy. Takie standardowe, myślę, o nie, tu Nita już leci, nie, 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 tu jeszcze idą na mnie, nie. Nie, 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 nie. No, jest dobrze, zabity. I teraz jeszcze do mnie, Tiku, idź tam kolejny. Tu jeszcze jest Barley. Patrzcie, zabiłem go, o kurde, dobra. Ło, uciekam, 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 uciekam. Tam jakaś yy, mocna klepa jest. Yy, ja się boję. Co to już jest, co to już jest showdown? Ale już? Co? Co? I teraz robot, co? Co? Ej, nie gadajcie, że co się stało? Co? Ugrałem tym tikiem. Wow, <laughs> ej, nie sądziłem, że mi się to uda, ale no spoko, udało się, wykonałem challenge Damiana. Bardzo krótka gierka, szybka, ale spoko, możemy lecieć do kolejnego filmiku.
Siemanko Kremol, siemanko widzowie, z tej strony Sitrox. E, słuchajcie, Kremol prosił mnie, żebym wybrał mu jakąś postać i jest jedna postać, która Kremol z tobą bardzo mocno mi się kojarzy. Jest to Brock, ale mm, nie taki zwykły Brock, tylko mm, Brock z tym najlepszym skinem, który aktualnie moim zdaniem jest Brawl Stars, czyli e, z tym em, skinem na chiński Nowy Rok. Wybierz tę postać, wybierz tego skina, zagraj i zobaczymy, jak ci pójdzie, a wy widzowie stawcie łapkę w górę i subskrybujcie.
Okej, dzięki Sitrox za wybranie Brocka, też właśnie zawsze kojarzę, że jak nagrywaliśmy film, to ko komentowałeś mi tego skina. Dzięki w sumie, że nawet skina mi wybrałeś, bo sobie mogę skinem od razu pograć moim ulubionym. Szkoda, że dodali je na nowo do gry, bo tak to teraz ty też go masz i, i się nie mogę z ciebie już śmiać, że tylko ja go mam, ale spoko, no to lecimy sobie, słuchajcie, z solo i próbujemy wykonać challenge od Sitroxa, żeby wygrać Brockiem. Okej, dobra, mamy tego Brocka. Na Brocku już mam trochę więcej pułarków, więc może być ciężej i postaramy się tutaj oczywiście wina zrobić. Mamy dwie skrzynki na start. Tutaj widzę, zauważyłem, że jedna osoba sobie chyba to odpuściła, więc sobie poszła dalej.
Nie, nie zainteresowała ją ta, ta, ta skrzynia. Także ja ją sobie tutaj zgarnę. Yy, tu jest Mortis. O, Mortis, ty, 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 tu mnie tu nie, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Ale tu jeszcze idzie mi ten Mortis tam, nie, kto, kto tam szedł? Nie, tam nie szedł Mortis, tylko Bibi chyba. Ale mogę się mylić. Dobra, tak, Bibi, dobra, wiecie co, nie, ja, ja sobie muszę tutaj trochę w krzaku, chyba nie, nie będziemy kampić w krzaku na odcinku. Lecimy dalej. Tu jest Mortis. O, no nie, no nie wiem, co teraz mogę zrobić. Świetnie. <laughs> Mortisku, chodź tu, kochany. Ja wierzę, że tu, tu do mnie chcesz przyjść. O, no prawie myślałem, że w niego strzelę. Może tutaj to Piperkę, Piperkę, Piperkę. Tu jeszcze ten, o kurczę, dobra, teraz Piperka jest w mocnych tarapatach. I siema, Piperko, teraz ty giniesz już. Ty musisz zginąć. Co? Nie! Uciekła sobie i ten robot się na mnie rzucił. Nie! Robot, dawaj na Mortisa, dawaj na Mortisa, robociku. Robociku, dawaj na Mortisa. Robot, nie na mnie, nie na mnie, uciekaj ode mnie, uciekaj! No, o, tutaj jest ból jakiś. O, jest, skręcił sobie, jest, zostawił mnie, dobra. Jestem wolny, jestem wolny, a, ale fajnie. Ale już normalnie się wystraszyłem. Tu jest Mortis. Bęk. No i du, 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 dobra, tam szelka ginie prawie już chyba. Nie, zabiła go, to tutaj jeszcze bo dojeżdża? Czyżby? No, dawaj, dojeżdżamy ją. No, dojeżdżamy ją, no szybko, chodź, dawaj. Ale tutaj też się trochę pobijam. A, co ty myślałeś teraz, że co? Nie no, teraz, a, chciałabyś, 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 no i prawie jest, zabiłem ją. Nie, uciekaj. To, to są moje power cubesy. No. Dobra, elo, zgarniam je. I du, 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 nie, zginąłem prawie. <laughs> Dobra, ale mega farciarska gierka trochę. Ale plus sześć pucharków. Dobra, lecimy z kolejnym filmikiem.
Eluwa kremowa, słyszałem, że miałem ci wybrać postać jakąś, bo masz jakiś challenge tam zwariowany robić, jak zawsze, e, więc ja pomyślałem, że jako, że byłem najlepszą Max swego czasu w Polsce i byłem w top pięćdziesiąt na świecie, kiedy wyszła, e, wiem, że po prostu szybko, szybko nią grałem, ale to nie ma znaczenia, e, to fajnie jakby zagrał Max, podobno ją masz, więc spróbuj i daj znać, jak wyszło, znaczy sam obejrzę, więc powodzonka!
Manoyek się pochwalił chamsko, kurde, że był w topce z Maxem, ale spoko, spoko, rozumie, się rozumie, sam by mi się chwalił chyba, e, ale dobra, mam nadzieję, że będę tak dobry tą Max jak ty, no i lecimy z gierką. Dobra, także mamy Max. E, szczerze mówiąc, co myślę o tej postaci? Jest to, jak była B i Max, to najpierw drop, dropnęła mi Max, a nie B, więc tutaj może e, właśnie wskazuje to na to jakoś, że ta postać jest właśnie przeznaczona dla mnie, więc spróbuję coś tutaj nią ugrać. Tu jest ta Penny, której się trochę obawiam, bo ona ma ten większy damage za tą skrzynką. O, no, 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 i zniszcz, zniszcz. Do, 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 no nie, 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 dobra, prawie bym zginął, prawie bym zginął. I co teraz na mnie czeka? A, i co?
I, i co? I co? Zabrałaś mi skrzynkę, dobra, to ja sobie wezmę tę. Ale czy tutaj... Nie, bo tu nikogo nie ma, to mogę sobie ją rozwalić chyba na spokojnie. Dobra, jeszcze jeden strzał. Okej, mamy to. No i fajne jest to w Max, że ona ma takiego speeda, więc przyda mi się on do uciekania. Okej, dobra. Yy, nie wiem, czy jest sens wchodzenia na środek, boję się. Tu jest B, dobra, B, czyli yy, postać, która wszedła razem z Max. Taka moja siostra w sumie mógłbym powiedzieć chyba. Dobra, tutaj jest Pamka. Wow, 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 dobra, Pamkę zabiłem. Tu, tu, tu. O nie, ona ma sześć power cubesów, dobra, to ja chyba muszę uciekać. I, i, i co? Dobra, no i on jak raz mnie uderzy, to już będzie po ptokach. To już będzie po ptokach, moi drodzy. Bo ona ma ten damage akurat to, i to trzeba jej przyznać. Okej, chyba sobie ode mnie poszła. To ja może tutaj znowu sobie, znowu sobie podejdę. Coś tutaj postrzelam. O, tutaj jest robot. On, ten robot kogoś goni. Nie wiem, czy to czasem nie wykorzystać. <gasps> On goni tę B. Dobra, to nie, to, albo... Ej, spoko jest to, bo ja raz mam tę szybkość, więc ja mógłbym przyjąć robota i potem użyć speeda i na kogoś ją zrzucić. O kurde, o nie, ona ma za dużo power cubesów. Ona ma za dużo power cubesów. Ona ma za dużo power cubesów. Ło! No co jest? Ile ona tych power cubesów ma? No teraz! Nie, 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 nie. Prawie! Dobra, zabiłem, zabiłem! Żyję, żyję. O kurde. Nie, mnie tu nie ma. Tam się robot respi. Uciekam. Uciekam. Nie, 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 nie. Dobra, zostaw mnie, zostaw mnie, nie! Działko mnie zabiło, no chyba nie.
Eluwa Admirosuwa, witam serdecznie. Słuchaj, Kremol, dziękuję za nominację do twojego odcinka. Oczywiście ja ci wybiorę postać, którą lubię grać yy, na Brawl Ballu. Nie wiem, czy będziesz grał na trybie Brawl Ball, ale wybieram ci Bulla. I ja bardzo lubię grać Bullem na Brawl Ballu, bo jest koksem. Yy, Pozdrawiam i życzę udanego odcinka.
Ej, dobra, cieszę się w sumie, że Admiros mi wziął tego Bulla, bo jest to taka typowa chyba mapa na tego Bulla, więc może on mi się tutaj przyda. Tylko szkoda, że mam na nim tyle puarków, bo może to być dla mnie utrudnienie. Właśnie, żeby sobie, nie wiem, zagrać, wezmę sobie takiego skinka. Ej, mam skrzynkę, otworzę sobie skrzynkę, zobaczymy, co w niej będzie. No ładuj się, ładuj się. Okej, mamy skrzynkę, otwieramy, jest Tiki Ems, dobra, Tico, nie. No ale dobra, to gramy. Dobra, lecimy z gierką, mam tutaj Bulla, także e, oby, oby coś mi... Nie będę raczej nim leciał tutaj tak od razu. O nie, no tu jest Bull, tu jest El Primo, ja nie mogę, czemu? Czemu? Ja, no i co, i zabierasz mi moje skrzynki? Co? Taki z ciebie kolega. No, nie, no dobra, ja muszę co... Nie, bi, nie, nie, uciek, uciekajcie, uciekajcie. O nie, tu jeszcze robot jest, on mnie nie widzi. Nie, widzi mnie. <laughs> Czemu? Zostaw mnie. E, Rosa! Idź sobie na tą, idź sobie na... Nie, no zostaw mnie, robocik, proszę, proszę, nie, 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 nie. Idź sobie. No idź na kogoś innego, nie na... <gasps> Skręcił jest! Dobra! Dobra, fajnie, tu jest Rico. Ja, na razie ja nie mam żadnych power cubesów. Jestem tak słaby tym bólem chyba w tym momencie. No i co zrobisz? I co zrobisz, Rico? No nic nie zrobisz, dobra. Mm, idę na środek. A, co? Ulta się szykuje, ulta się szykuje. Dobra, to ja sobie tutaj wejdę.
I wezmę sobie Power Cubesa. Tu El Primo idzie jeszcze. O nie, o nie, o nie, mnie tu nie ma. Dobra, został obity. Ja tu, ja tu, ja tu stoję. Uwaga, tu jest B. Y, jaka B? Y, Bibi. Tu, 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 no prawie, prawie, prawie. Dwa. Dobra, zabiłem. Kozak. Zabiłem. Zabiłem. Nie, on mnie widzi. Dobra, uciekam stąd. Uciekam. O, tu jeszcze ból jest. Nie, zostaw mnie robot, no bo myślałem, że się ten robot na mnie rzuci. Ale on teraz Power Cubes, no będzie napakowany Power Cubesami. Ej, halo, nie podoba mi się to. Dobra, to jeszcze Bibi jest. Ona, ona ma ulta, ale ten ult w sumie... O nie, robot, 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 zostaw mnie. Dobra, on, on jest sfokusowany na tą Bibi. To ja sobie tutaj do krzaków mogę wejść chyba na spokojnie. Mm, o nie, no ten ból mnie tutaj przeraża. Ten ból mnie tutaj tak przeraża. Ja nie mogę, ja się go boję, dosłownie. Okej. Okay. Dobra, nie no, ja może... O nie, już myślałem, że ten robot na mnie idzie. O nie, tu gdzieś ból jeszcze grasuje. Tu gdzieś ból... Okej, on tam kogoś zabił, chyba poszedł teraz na lewo. Dobra, nie wiem, ja, ja tu siedzę, ja tu siedzę, ja się boję. Dobra, Rico wchodzi. O, został zabity przez Bulla i teraz ten robot to jest moja jedyna nadzieja. Nie! Czemu? Dobra, uciekam, uciekam. Jest tam, poszedł sobie dobrze, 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 dobrze. Nie! Ty, no proszę, no, daj się zabić, daj się zabić, daj się zabić. Tu, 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 tu. Albo nie, czekam na robota, czekam na robota, czekam na robota, czekam, dajcie robota, dajcie jeszcze jednego robota, no dajcie robota, proszę, proszę. Robot to jest moja nadzieja. Dajcie mi tego robota. Dajcie mi tego robota. Dajcie robota. Pro, pomocy, pomocy. Nie, nie, nie. <laughs> To już, to już chyba była gierka skazana na przegraną. Piszcie, słuchajcie, kolejne pomysły, jakie chcielibyście, żebym wykonał jakieś challenge właśnie na moim kanale, bo głównie ten kanał chyba słynie z takich challenge'y. Słuchajcie, wpadajcie na moją grupę na Facebooku, kremówki, na mojego Discorda, również link w opisie. I przypominam wam, słuchajcie, o challenge'u, który ogłosiłem dla was w poprzednim odcinku, także zobaczcie sobie go koniecznie. E, link teraz pewnie wam się wyświetla gdzieś tutaj w ekranie końcowym. No i co? Trzymajcie się, pa pa.